Witam was bardzo serdecznie na moim kanale. Znów się widzimy dzisiaj i znów będę reagował na publiczne serwery w Roblox na Brookhaven R P. Tutaj mo- y, mamy ab- ten, informację o update'cie, ale to, to już każdy wie. Dobra, pierwsze co? Czemu ktoś tu robi fake R P i czemu ktoś, czemu ktoś wygląda jak nie wiem co? No fake, fajnie. Czy był tu cheater, czy ktoś się po prostu do domku tepnął? Okej. Ktoś chyba bardzo czuje święta i właśnie wyszedł. Mało osób jest tutaj. Jest, są jacyś Polacy? Okej, okej. O, kolejny domek zniknął. Super. O, jest. No fajnie ten. Żartuję, tragiczny. Co się dzieje z tymi ludźmi? A nie, to nie, to nie, to nie Polacy. O ja pierdykam, zapomniałem, że ja miałem dzisiaj reakcję robić. Zapomniałem o tym totalnie. No Jezu, jeszcze mój ziomek dołączył. Fy. Czek. Dobra. Tu jakaś kolejna.
Okej. Yy... Co? Jeszcze może znak zapytania? Hm? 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 Masz brzydkiego skina. Hm? Ech. O, też mam taką czapkę. Tylko w realu. Ale trochę inną. No co jest? Boże, Boże, dziewczyny teraz będą... Co? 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 Nie wiem, o co im chodzi. Nie, ja nie chcę ją na ręce. Dobra, wiecie co? To chyba nie jest polski serwer. Idziemy na inny. Idziemy na inny. Idziemy na inny. O Boże, nie! O, Emergency Hamburg, okej. Nie, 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 nie. Oho, imprezka chyba się odpala. Dobra, będzie git, yeah, boy. Dobra. O ja pierdolę! Policja tu jedzie, co tu konwój, spadaj. Co tu się dzieje?
Okej. To będzie chyba bezsensowny odcinek. Nie wiem, czy go wrzucę. Pomyślę. Ale to nic. Pewnie to nikt nie będzie oglądał, bo to nudne, ale dobra. Zostawcie suba, lajka. Wpadnijcie. Wpadnijcie, nie wiem, wpadnijcie do... Nie wiem, zrób, wpadnijcie na moją grupę na Roblox. Yy, Gang B M-ek. No, gdzieś tak. Yy, chyba wam dam link w opisie, jak w ogóle będę umiał. I... Dobra. To wszystko na dziś. No i co, no zostawcie te kilka rzeczy, co tam wam mówię. No i to tyle. Siema i nara.